Witam, dzień dobry serdecznie, dobry wieczór właściwie. Słuchajcie, dzisiaj właśnie pogadamy sobie o, o tym, co zrobić, żeby nasze śniadanie, które zjemy, bo zgadzam się z jedną rzeczą, że śniadanie jest, jest najważniejszym posiłkiem w ciągu dnia, o ile, o ile zjemy je wtedy, kiedy byliśmy głodni tak naprawdę. <clears throat> Bo to jest, to, to, to jest krytycznie ważne. Bo jeżeli, jeżeli zjecie posiłek nie będąc głodnym, to tak naprawdę zastanówmy się, co się, co się tak naprawdę dzieje z, w żołądku, tak? No, dajmy na to, budzicie się rano, no i trzeba wyjść do pracy. Szybko spieszymy się, no bo przecież zegarek szybko, szybko, <clears throat> czasu szkoda, budzik nastawiony na najpóźniej, wiem, że zajmuje mi od <clears throat> momentu obudzenia się do momentu wyjścia dwadzieścia minut, tak? To szybko wszystko zjem, wykąpię się, załatwię i, i wylatuję jeszcze może w samochodzie mam elektryczną, tą, tą golarkę to się ogolę, mówię o mężczyznach, kobiety oczywiście, przecież no wiadomo, że wcześniej wstają troszkę, żeby być jeszcze piękniejszymi. Natomiast to, co jest, to, co jest tutaj istotne, że jeżeli, jeżeli wrzucicie na żołądek, znaczy właśnie do żołądka nieprzygotowanego do jedzenia jedzenie, znaczy nieprzygotowanego do trawienia jedzenie, to on to właściwie to jest takim wiszącym worem bez, bez niczego, tak? Jeżeli wystymulujecie go troszkę, czyli na przykład ktoś albo wy zaczniecie gotować, kroić chleb, cokolwiek robić, poczujecie zapachy, to zaczyna się tak zwana faza głowowa wydzielania soku, soku żołądkowych i ten żołądek zaczyna się przygotowywać do, do jedzenia. Średnio zajmuje nam około czterdzieści minut od obudzenia się do bycia głodnym. To jest bardzo ważne. W związku z tym pamiętajcie, jeżeli nastawiacie budzik na, za piętnaście minut wychodzę, no to, to nie, nie ma mowy o, o, o zjedzeniu poprawnym. Ja, ja zrobię od, oddzielny live na temat poprawnego jedzenia, jak to powinno wyglądać tak naprawdę, bo o co chodzi? Chodzi o to, że jeżeli będziecie jedli szybko, to w większości war-, najbardziej wartościowych rzeczy nie, przy, nie przyswoicie, w związku z tym to tak naprawdę, to tak naprawdę nie ma większego sensu. Okej. <clears throat> I czyli, czyli wiemy, czy śniadanie, tak? Śniadanie to jest najważniejszy posiłek w ciągu dnia, tak? O ile zjemy wtedy, gdy jesteśmy głodni. To, co mówiłem przed chwilą, pamiętacie, nie, takie część jeszcze osób miało takie powiedzenie, to wśród naszych raczej babci, dziadków, dziecko w brzuszku jeszcze śpi. Właśnie jest jeszcze nieprzygotowane, jest jeszcze nieprzygotowane do, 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 do jedzenia ten żołądek i, <clears throat> i wtedy no po prostu on będzie źle trawił. O, proszę bardzo, pani Doroto, witam serdecznie. I super, i to jest bardzo, bardzo dobra odpowiedź, że tak powiem na piątkę z plusem, nawet na szóstkę, chłe, chłe, zależy od tego, Co się dzieje? A no właśnie, a jeżeli nas budzi, głodzi, budzi głód, no to trzeba pójść do doktora. Jeżeli zjedliśmy ostatni posiłek na dwie godziny, trzy powiedzmy przed snem i nie śpimy parunastu czy parudziesięciu godzin, a bardziej tak jak te sześć osiem, to rzeczywiście jeżeli budzi głód, to znaczy, że to, mogło być, to może być choroba wrzodowa, <clears throat> to może być kilka, kilka innych, kilka, kilka innych dolegliwości. Czyli zjedzmy wtedy, kiedy jesteśmy głodni, to jest bardzo ważne. A co zrobić, jeżeli, jeżeli no, wstałem i nie jestem głodny, prawda? No bo no, no, no to jak, co mam zrobić? Mam, nie, mam jeść, nie jeść, mam poczekać, spóźnić się do pracy? Jeżeli nie jest to jajecznica czy zupa mleczna, no to, a jest to suche jedzenie, kanapka, coś takiego, to można zapakować i zjeść w pracy czy w szkole. Tutaj ze szkoły, to o dzieciach to jeszcze chwilkę porozmawiam, bo tutaj zależy od wieku i współpracy delikwenta, że tak powiem, jedzącego lub nie jedzącego, nie jedzącego śniadanie, ale osoba dorosła może zjeść na przykład w pracy. I jeszcze jest pewien pomysł ewentualnie na jedzenie w samochodzie, że jeżeli człowiek jest, no bo ma pracę taką, że nie może zjeść w domu, nie miał czasu albo nie był głodny, <clears throat> jedzie pół godziny do pracy, no i właściwie można, można zjeść coś w pracy, ale co mówi na to prawo? Prawo mówi, że osoba, która prowadzi samochód, może spożywać pokarmy podczas jazdy, ale wtedy, kiedy jedzie sama. Jeżeli jest coś, coś obok, no to, znaczy ja mówię tak przed dwóch, ostatnio dwa, trzy lata to temu chyba sprawdzałem, no jeszcze sprawdzę niebawem, ale tak mi się wydaje. <clears throat> I jeżeli kogoś wiezie, nie powinna jeść, bo jeżeli się zachłyśnie, coś się stanie, to odpowiada też za drugą osobę. Osoba jedząca po, znaczy towarzysząca, czyli nie kierowca, może jeść, o ile się kierowca na to, że tak powiem, zgodzi. Czyli to mówi prawo, czyli jeżeli prowadzicie samochód, jesteście sami, możecie jeść, jeżeli jesteście z kimś, niekoniecznie, no bo może się, że tak powiem, policjant do was, do was yy, przyczepić. Czyli zjedźmy, zjedzmy wtedy, kiedy jesteśmy głodni, to jest pierwsza rzecz, jedzmy powoli, nie popijajmy, o tym zrobimy oddzielny live, bo to jest na kilkanaście minut takiej, takiej, takiej poważnej rozmowy. I co zjeść tak naprawdę? <clears throat> No to jest kluczowe. Słuchajcie, no co jeść? Jeżeli mm, zjecie coś słodkiego, a to sobie tylko wpiszę sobie właśnie przy, przy okazji dzieci, to właśnie, dobrze, to żebym nie zapomniał powiedzieć, ok. <clears throat> Jeżeli zjecie cukier, no to będziecie za chwilkę głodni. Też zrobię oddzielny live o, o, o krzywej cukrowej i jak to wygląda, jak to się wszystko napędza, ta insulinooporność i, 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 i te wszystkie, te wszystkie zależności. Czyli jeżeli zjecie cukier i macie wagę z górnych granic normy lub nadwagę czy otyłość, no to macie szansę być głodni za dwie, najpóźniej trzy godziny i to bardzo głodni. Za trzy godziny, za półtorej, dwie macie być szansę rzeczywiście naprawdę głodni. W związku z tym Jedzenie często małych posiłków, o tym <laughs> też to jest dobry pomysł na, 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 na webinar. To nie jest dobry pomysł. Po pierwsze, kto ma tyle czasu, prawda? A po drugie, a po drugie jest, jest to niezdrowe. Czyli jeżeli zjecie coś, co na przykład proponuję zjeść posiłek o małej zawartości cukru, a większej innych rzeczy, czyli powiedzmy białko, <clears throat> białko i trochę tłuszczu, błonnik, takie rzeczy, to, to, to jest do, do, dobry, dobry pomysł. To, czyli na przykład ja, jeżeli w domu jajecznica na przykład, to będzie bardzo, bardzo fajny, bardzo fajny pomysł, taka jajówa, dlatego że no ona ma w sobie białko i tłuszczyk, to akurat jest, osobiście robiłem, tak, tutaj widzicie, żółtko jest właściwie, to jest właściwie jest jajko nasadzone właściwie, tak, bo żółtko jest płynne, takie powinno być, takie jest zdrowe, odrobinę białka, no i tu były grzybki, troszkę i cebulka i jeszcze popruszone wszystko, wszystko żółtym serem. Wygląda przepysznie, lepiej do tego chleba nie jeść, bo jeżeli, jeżeli zjecie chleb, czyli dodacie cukier, to szybciej zgłodniejecie. Czyli jeżeli zjecie jajówę z, z trzech jaj, będziecie głodni za powiedzmy cztery pięć godzin, albo zjecie jajecznicę z, z, z dwóch, trzech jaj i jeszcze dwie kromki chleba, to paradoksalnie macie szansę być dużo wcześniej, na przykład o połowę, powiedzmy po dwóch, trzech godzinach głodni. Po co, prawda? Brzmi to dziwnie, że zjecie więcej, a będziecie wcześniej głodni? Tak, bo zjecie coś, co ma sporą ilość cukru. <clears throat> Dlaczego o tym ja mówię? I dlaczego teraz właśnie powiem, przejdę do dzieci? Dlatego, że to, co zjemy tak naprawdę, to mówi o tym, co, znaczy warunkuje na, na, na dalszą część naszego dnia, prawda? Czyli no, Jośko nie je mudry, ale za to silny, prawda? No, no właśnie, no. Taki humor, że tak powiem, nawet cierny humor ze Słowacji, ze słowackiej strony, yy, śmieszne. Chodzi o to, żeby jednak, czy my idziemy do pracy, czy dzieci wysyłamy do szkoły, żeby jednak coś ze sobą fajnego zrobiły. Tak, jeżeli już idą do tej szkoły, może nie lubią, a teraz właśnie powrót do szkoły jest, o tym za chwilę jeszcze powiem, bo to już niech wykorzystają ten czas dzieciaki jak, naj, jak najsprytniej, żeby potem mniej musiały pracować w domu. <clears throat> Właśnie, co zrobić z dziećmi? No bo powiedzmy, no, mówią mi pacjenci, no panie doktorze, mówi pan, żeby dziecko, dziecko obudzić, jak to mam wcześniej obudzić, wcześniej położyć spać i wcześniej obudzić. Jeżeli wcześniej dziecko się obudzi, to dajemy szansę mu, że, że zgłodnieje. Jeżeli dziecko się, to ja rozmawiam ze znajomymi, dzieci w wieku no, wczesnej szkoły kładzą się o dziesiątej spać, no to obudzić się przed ósmą, przed siód, około siódmej graniczy z cudem. One to, to, to są takie zombie nieprzytomne chodzące po domu. Wcześniej położyć spać, nauczyć, żeby wcześniej się położyć spać, nie powinny mieć kontaktu z komputerami, z tabletami, z czymś, co emituje światło niebieskie.
bo nie będą mo- mogły zasnąć, o tym też oddzielne to, to spotkanie trzeba zrobić <laughs> i wtedy będą miały szansę normalnie zasnąć, wcześniej wstać, a pyta się, pyta, co ja mam robić z tym czasem? Poczytaj książkę, <clears throat> powtórz sobie coś. Nie musisz robić lekcji oczywiście rano, że szybko człowiek będzie odrabiał, ściągał od kogoś. Nie. Przypomnij, powtórz sobie, masz czas, przeczytaj książkę, lekturę poczytaj, przecież tych lektur jest teraz mnóstwo, w związku z tym zawsze osoba, że tak powiem, jak to mówią, złośliwi osoby, osoby <laughs> inteligentne nigdy się nie nudzą, taki wredny tekst można dziecku sprzedać, no to dobra, coś porobię, prawda? Czyli wcześniej obudzić, znaczy wcześniej położyć spać, wcześniej obudzić i nawet jeżeli dziecko, zobaczycie, że nie głodnieje tak wcześnie, to, to można taki trik zrobić, żeby, jeżeli już jest odpowiednio duże, to z nim coś ugotować, coś, co pachnie, dlatego że zapach, to co mówiłem na początku, wydzielany na przykład podczas smażenia, nie wiem, cebuli, <clears throat> czy grzybów, czy jajecznicy, czy podczas gotowania jakichś fajnych rzeczy, podgrzewania mleka, cokolwiek, powoduje, że czujemy to i o, to może jednak jeszcze przed wyjściem coś sobie chapnę, prawda? Czyli ułatwiamy wywołanie tego uczucia, tego, to, ułatwiamy, że to uczucie głodu ma szansę się, że tak powiem, pojawić. To jest bardzo ważne, dlatego że to, co mówiłem, jeżeli jedzenie wpadnie no raz do, do żołądka nieprzygotowanego, to się wiele nie stanie, ale to będzie notorycznie, to w tym momencie ten żołądek możemy uszkodzić i ja już miałem kilku pacjentów w wieku młodzieńczym, którzy mieli chorobę wrzodową z powodu właśnie tego szybkiego, wszystko w stresie szybko, mama mówi jedz, jedz, jedz i wychodzisz, <clears throat> i wychodzisz do domu, prawda? Czyli obudźmy dziecko wcześniej. I to, co jest bardzo ważne, słuchajcie, teraz się skupcie co do, dla, dla dzieci, dla, dla dorosłych też. Natomiast o co chodzi, bo to, co często dzieci, dzieci dostają, to żeby to szybko jest, to jest zupa mleczna z jakimiś tam y, słodkimi trocinami, tak? Czy jakieś tam takie kulki, co jak kubki tego zajączka wyglądają, czy, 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 czy inne takie y, słodzone coś. Słuchajcie, w mleku jest tryptofan. Trudna nazwa, wiem, ale wyjaśnię. To jest taki aminokwas, czyli taki, powiedzmy, cząstka, z którego są budowane białka i z niego powstaje serotonina, czyli hormon, który powoduje wstanięcie naszego umysłu, tak? <clears throat> I teraz tak, jeżeli dziecko by zjadło trochę samego nabiału, dostanie tryptofan, okej, sam nabiał nie będzie zły. Plaster dwa sera żółtego, no na cieniusieńkim takiej, na, na takiej deseczce, powiedzmy takiej, tak, takiej, co ma mało cukru, takim chlebku, a nie taka pajda, czy powiedzmy buła, która to jest w ogóle zdrada, no to w tym momencie dostanie trochę tryptofanu, przyswoi i zacznie, że tak powiem, ten, ten tryptofan normalnie przerabiać. Organizm dostaje informację, że <clears throat> przyszło paliwo i wstajemy, tak? Budzimy się, wstajemy, możemy iść do szkoły, skoncentrować się, być wydajnym na lekcji, tak? Czyli słuchać, notować, wszystko robić. <clears throat> Natomiast jeżeli ten tryptofan, czyli na przykład mleko, podamy z, tym, z tymi trocinami słodzonymi, to niestety taki zachodzi podczas metabolizmu cukru taka zależność, że ten tryptofan jest podkradany. Czyli organizm dziecka, czy dorosłego też w pracy, no ale powiedzmy dorosły sobie jeszcze sześć kaw walnie i tam sobie jakoś poradzi, dziecko ma z tym problem. Nie pójdzie do automatu, chyba że piją kawę, chociaż miejmy nadzieję, że tego nie robią. Wracając do tematu, dziecko nie zrobi tego i co się będzie działo z dzieckiem, które zje mleko z cukrem? Organizm będzie wiedział, że tryptofan przyszedł, prawda? Ale on został podkradnięty, zabrany i zaczyna być takie, że zaczyna być mózg przysypiający, tak? Druga rzecz, <clears throat> ten, tego cukru trochę poszło, a cukier daje jeszcze napęd na mięśnie. I co mam takie dziecko trochę podsypiające, ale ruszające się. Noga sama chodzi, prawda, ręce, przeszkadza temu, przeszkadza tamtemu. Co mamy? A D H D, prawda? Które sami często rodzice wywołują posiłkiem pierwszym. Ale włączyliśmy telewizor i tam jest reklama i co? Nasza kanapka mleczna specjalnie dla twojego dziecka, masz, daj mu tutaj, prawda? Ta kanapka mleczna o dziewiątej trzydzieści osiem bodajże, nie pamiętam, wiecie o co chodzi, prawda? Dlaczego tak mówią reklamy? Dlatego, że biochemicy z tej firmy, która stworzyła to, nazwijmy to coś jedzeniem, wiedzą, że dziecko jak zjedzą, zje śniadanie z tej samej firmy, te, te, te trociny z cukrem za, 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 zalane mlekiem, to za dwie trzy godziny będzie bardzo głodne i będzie miało kry-, ogromne zaburzenia koncentracji i nie będzie w stanie skoncentrować się na lekcji. Czyli rodzice, którzy chcą zadbać o dziecko szybko, tutaj zupa mleczna z trocinami i ten <laughs> batonik syf, przepraszam, kanapka mleczna, co innego, powodują na własne życzenie zaburzenia koncentracji, a przychodzą potem na wywiadówkę, no nie uczysz się. No dziecko, no próbowałem, ale coś nie wyszło. Kochani rodzice, nie róbcie tego własnym dzieciom. Naprawdę, to jest rzeczywiście, to jest makabra, dlatego że no, z jednej strony, znaczy o dzieci o tym oczywiście nie wiedzą, skąd mają wiedzieć, prawda? Ale tak jakbyśmy by się, organizm jak to czyta, jedno im każecie robić, czyli mówi idź w prawą stronę, a, a drugim zachowaniem idź w lewo, tak? Idź do szkoły i się ucz, a to, co dałem, to, co dałem do jedzenia, to, to mówi idź do szkoły, ale się nie ucz, to po co, prawda? No tak to wygląda dla organizmu. I robicie dzieciakom krzywdę, słuchajcie, także naprawdę lepiej tego nie robić. I jeszcze jeden problem, co zrobić, kiedy dziecko ma pierwszy W F? No to albo obudzić, no bo prawda, no bo na godzinę przed W F-em lepiej byłoby nie ćwiczyć, lepiej nawet dwie godziny, czyli albo dziecko obudzić odpowiednio wcześniej, tak żeby skończyło jeść na, na, na przynajmniej godzinę, ewentualnie jeżeli dziecko jest dłużej współpracujące, możemy jej dać temu, temu, temu dziecku jakiś posiłek który zje po W F-ie, jeżeli będzie głodny, bo jeżeli człowiek ma nadwagę, dziecko też jest człowiek, tylko mały trochę, i wykona odpowiedni wysiłek, to w trakcie wysiłku wyrzuci z siebie troszkę sadełka i tak naprawdę zje podczas tego W F-u śniadanie. To jest bardzo ważna informacja. W związku z tym też do rozważenia zobaczyć. Pamiętajcie, wszelkie próby zawsze możecie zrobić w weekend, prawda? Obudzić dziecko, zobaczyć, o której godzinie wstanie, o której zgłodnieje, porobić z nim lekcję na przykład w sobotę, zobaczyć, ponaśladować szkołę i wtedy będziecie, będziecie wiedzieli, jak dziecko mniej więcej funkcjonuje, kiedy pada jego koncentracja i kiedy jest głodne i jak przygotować jemu do szkoły posiłki, prawda? <clears throat> Mam nadzieję, że wyczerpałem przynajmniej część tematu. Zaraz zobaczymy, czy w komentarzach są jakieś fajne yy, pytania. Ja tylko widzę, właśnie widzę, na czym polega ten post, ale rozumiem, że to jest pytanie pani Jadwigi do innego komentarza. Ja widzę tylko komentarze pojawiające się tak po prostu jeden po drugim. W związku z tym czasami yy, mogę, że tak powiem, tak sobie po prostu yy, nie trafić, ale widzę tu ładny komentarz, pewnie taki zwykły. Witam Pani Alino. W figach na przykład też jest w bananie, w paru innych, tylko pamiętajmy, że tych, te, te słodkie rzeczy będą też ten tryptofan, tryptofan podkradały. Także powiedzmy <laughs> nabiał sam ok, ale już z cukrem nie, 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 nie za bardzo, prawda? Tutaj tak, bardzo dobry komentarz, no cukier jest największym narkotykiem. O tym też będziemy mówili, dlatego że jak będę mówił o, o tej krzywej cukrowej, o insulinoporności, to też, to też jest bardzo ważne, żeby o tym powiedzieć. Znaczy to, to, to wy, wy, wyjaśnię mechanizm fizycznego uzależnienia, bardzo silnego dla wielu osób, bardzo jest silne fizyczne uzależnienie od, od cukru, prawda? Co my tu jeszcze mamy? Jakieś pytania? Ja chyba z tego nie wszystkich pytań widzę, bo tu widzę tylko tam paręnaście, a widzę, że tutaj na Facebooku, że jest, że jest więcej tych pytań. O, bardzo mi miło, bo rzeczywiście, prawda, no dzieci, dzieci wróciły do szkoły, prawda, bo do, do tej pory było, była domowa, że tak powiem, domowe było, e, jak to się nazywa, domowe nauczanie i, i, i z tym, tym, i z tym jedzeniem było różnie, prawda, a teraz na szczęście maseczek nie nosimy, wypuścili nas, że tak powiem, wszędzie i mówią, oj, korzystajcie z tego, z tego z poluzowania rozsądnie, bo znowu jakieś tam będą, prawda, i potem się znowu pojawi jakieś takie inne, prawda, ale my tego nie chcemy, my chcemy tak, prawda, i, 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 i żyć, i żyć w miarę, w miarę normalnie. Już szukam dalej jeszcze komentarzy, czy jakieś będzie, jakieś pytania. <clears throat> Cukier, narkotyk. Słuchajcie, piszcie pytania, bo to rzeczywiście ja sobie to odpowiem i, i może będę robił, robił też, też takie, o moment, tu jest, zaczynam.
Zaczynam dzień pijąc wodę z miodem i cytryną i to już kilkanaście lat. Nie choruję wcale i stosuję przerywany. Nie, a post, post przerywany, to jest bardzo fajne, o tym też chcę zrobić, to jest bardzo fajny pomysł. Natomiast jeżeli chodzi o wodę, wodę z miodem, jeżeli mamy łyżkę lub lepiej łyżeczkę, to to jest ilość pięć gramów, sześć, dziesięć gramów cukru, to nie jest, jakiś, nie jest jakaś ogromna ilość. Natomiast jeżeli weźmiecie, że w mleku w stu mililitrach jest około pięć gramów cukru, no to mamy już trzysta mililitrów, to już jest piętnaście gramów cukru i do tego wrzucimy te trociny posłodzone, gdzie tam jest cukru dziewięćdziesiąt do osiemdziesięciu procent, to tak naprawdę, to tak naprawdę to jest, słuchajcie, to jest rzeczywiście ogromna ilość cukrów, to co rzeczywiście zaburzy. A bardzo dziękuję, tak sam robiłem, bardzo dziękuję. U mnie wpierw kawa, yy, później ciepła woda z solą. To jest też dobry pomysł. Właśnie pamiętajcie, że kawa też będzie rodzajem posiłku, dlatego że ona spowoduje wyrzucenie. Jest, kawa jest słabym spalaczem tłuszczu, czyli jeżeli wypijecie ją na czczo i wam nie szkodzi, to może spowodować, że łatwiej będzie wam się potem tłuszcz spalało, czy dla odchudzających rzeczywiście może być, może, może być fajny pomysł. Tylko pamiętajcie, żeby kawy nie pić później niż o dziesiątej, też o tym chcę zrobić jakiś oddzielny, oddzielny live. Absolutnie taki, jak i moja cała rodzina, bez śniadania nie wychodzimy z domu. Okej, tylko mówię, pamiętajcie, proszę pamiętać, żeby, żeby być pewnym, że ludzie, którzy jedzą to śniadanie, są głodni. O, tu widzę tutaj o, bardzo fajny patent. Jeżeli nie są głodni, to woda z octem jabłkowym może spowodować i jeszcze gotowanie czegoś, co, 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 co ładnie pachnie, może spowodować, że ten żołądek szybciej się przygotuje i powie, no to już, już zgłodniałem, daj mi jeść. Także to jest, to, to jest, to jest dobry pomysł. Dziękuję, słuchajcie, za uwagę. Piszcie komentarze. Do zobaczenia za tydzień najpóźniej.